Księga szósta zatytułowana Zaścianek to kontynuacja epopei narodowej pana Tadeusza Adama Mickiewicza, w której autor wprowadza nowe wątki, nowe postaci i rozwija dotychczasowe wydarzenia. To etap, w którym akcja przenosi się na wiejski zaścianek, a bohaterowie wchodzą w interakcję z lokalnym społeczeństwem. Akcja rozgrywa się na zaścianku Wołoszyna, gdzie mieszka część rodziny Sopliców. To odosobnione miejsce, oddzielone od zamku Horeszków, gdzie wcześniej toczyła się większość wydarzeń. Autor ukazuje różnicę między życiem na wsi a życiem na zamku, pokazując wiejską prostotę i autentyczność. Miłość nadal jest obecna w utworze, choć akcja toczy się na nowym terytorium. Pan Tadeusz i Zosia nadal ukrywają swoje uczucia, ale wyjazd na zaścianek stwarza im okazję do spotkań i bliższego poznania. Mickiewicz pisze: lecz Zosia białą krewną Tadeusza wnet poznała po twarzy, po usposobieniu. Księga szósta wprowadza także nowe postaci, takie jak Kropiciel, gospodarz zaścianka Wołoszyna, który odgrywa istotną rolę w fabule. Jest on przedstawicielem wiejskiego życia i obyczajów, ale również patriotą, co widzimy w jego rozmowach z Tadeuszem na temat sytuacji Polski. Mickiewicz pisze: a zaściankową mądrość zgłębiał i w sferę wiejskich opowiadań czasem powracał, ale wreszcie skręcał ku tej, która go witała i kazał. Konflikt narodowy również jest obecny na zaścianku, gdzie mieszkańcy żyją w cieniu rosyjskiego jarzma. Kropiciel i Tadeusz rozmawiają na ten temat, a autor ukazuje ducha walki i niezłomność narodu polskiego. Tak przez wieki, od przaśnych narodzin, zawsze wygnaniec, grabieżca wital przed bramą Polski. Mickiewicz przedstawia również wiejskie zwyczaje i obrzędy, jak na przykład wesele na zaścianku, które stanowi ważne wydarzenie w utworze. To moment, w którym społeczność wiejska gromadzi się wokół młodej pary, a śpiewy, tańce i zabawy są wyrazem radości i jedności. Autor opisuje to w sposób malowniczy. I tak zaczęło się biesiadne zwierzenie. Każdy przyszedł, aby się napoić, najeść, a wreszcie śpiewać, aż uszy zabolały. Wszyscy tańczyli, aż nogi poraniły. Warto zwrócić uwagę na to, jak Mickiewicz przekazuje atmosferę i klimat wiejskiego życia. Opisuje przyrodę, lasy i pola, a także codzienne obyczaje i tradycje, co nadaje utworowi autentyczność i głębię. Księga szósta Zaścianek to etap, w którym miłość, duma narodowa i społeczność wiejska splatają się w skomplikowaną opowieść.
Autor przedstawia nam życie na wsi jako kontrast do życia na zamku, pokazując bogactwo kultury i tradycji wiejskich. Jednocześnie kontynuuje opowieść o walce narodu polskiego o niepodległość. Tak kończy się księga szósta, gdzie zaścianek i wiejskie obyczaje stanowią tło dla miłości, dumy i walki o wolność. Mickiewicz, jak mistrz opowieści, prowadzi nas dalej przez labirynt emocji i historii pełen zagadek i piękna. I księga siódma pod tytułem Rada Pana Tadeusza Adama Mickiewicza stanowi kulminacyjny moment całego epickiego dzieła, w którym poetycka mądrość i patriotyczne przesłanie osiągają swój apogeum. To wspaniałe dzieło literackie, będące jednym z najważniejszych osiągnięć literatury romantycznej, w sposób wyjątkowy ukazuje ducha narodu polskiego i jego walkę o niepodległość. Siódma księga zaczyna się od przemówienia Tadeusza, który staje przed gośćmi na zebraniu w Soplicowie i wznosi swoje przemówienie na cześć ojczyzny oraz swojego ojca, hrabi Tadeusza. To jest moment, w którym bohater wyraża swoje poświęcenie dla sprawy narodowej i gotowość do walki. Mickiewicz pisał: w tem stanie Polska jeszcze raz podniesiona, podniósłszy od wieków na stóp swych i ręku bohaterów, stanęła znowu na nogi. To słowa pełne patosu, które podkreślają znaczenie miłości do ojczyzny i gotowość do działania. Następnie Mickiewicz przenosi nas do Rady Hrabiów, gdzie odbywa się dyskusja na temat zbliżającej się wojny i strategii, którą powinni przyjąć Polacy. Tu poeta wykorzystuje dialogi między różnymi postaciami, aby ukazać różnorodne punkty widzenia i kontrowersje wśród szlachty. Rada ta jest próbą znalezienia wspólnego mianownika wśród rozmaitych interesów szlacheckich. Mickiewicz pisze: i wszystkich szlachta niepojęta poznaje jako stado owiec pędzone wbrew woli na pola bitwy i niewiadomej śmierci. To obraz szlachty, która zostaje zmuszona do działania w obliczu niebezpieczeństwa dla ojczyzny. W dalszej części księgi Mickiewicz przedstawia postać Wołodyjowskiego, który przypomina szlachcie jej obowiązki i wzywa do jedności w walce. Wołodyjowski mówi: narodzie, jeśliś wielki, jeśliś narodowość, to przeklęci nie możecie się tak strzyc. To wezwanie do jedności narodu jest jednym z głównych przesłań pana Tadeusza. Mickiewicz podkreśla, że tylko poprzez solidarność i współpracę Polacy mogą pokonać swoich wrogów. Księga siódma zawiera również opis bitwy pod Racławicami, która była jednym z ważnych wydarzeń w historii Polski. Mickiewicz opisuje bohaterstwo polskich żołnierzy walczących z rosyjskimi najeźdźcami. To epickie wydarzenie jest ukazane w sposób pełen dramatyzmu i emocji. Poeta pisze: i nadeszła godzina polskiej głazy wstającej, jako skała z góry koło Narwia róg, gdy podniesiono nią toczące się kamienie, ku upadłemu zamek po nowej załodze. To jest opis heroicznej walki, która kończy się sukcesem Polaków. Księga siódma kończy się wzniosłym hymnem na cześć ojczyzny, w którym Mickiewicz wyraża nadzieję na odzyskanie niepodległości i wolności.
Poeta pisze, tak to przeto wyplątane głębokie życie, wiarą, nadzieją, miłością i duszą Polaków wzmocnić można na koniec świata. To są słowa pełne wiary i optymizmu, które podkreślają niezłomną determinację Polaków w dążeniu do niepodległości. Podsumowując, Księga siódma Pana Tadeusza Adama Mickiewicza to arcydzieło literatury romantycznej, które ukazuje ducha narodu polskiego i jego walkę o niepodległość. Poeta wykorzystuje bogaty język i poetyckie środki stylistyczne, aby przekazać głębokie przesłanie patriotyczne. To dzieło literackie jest nie tylko piękną opowieścią o miłości i heroizmie, ale także ważnym przypomnieniem o wartościach narodowych i jedności. Mickiewicz wspaniale oddaje ducha czasów i nadzieję Polaków na lepszą przyszłość. Księga siódma Pana Tadeusza jest hołdem dla ojczyzny i manifestem miłości do Polski.
Witajcie słuchacze i widzowie. Jesteśmy bardzo wdzięczni za każdą chwilę, którą spędzacie z nami. Pomóżcie nam dotrzeć do większej liczby odbiorców poprzez subskrypcję i udostępnienie kanału. Wesprzyjcie naszą pracę. Zapraszamy Was do kliknięcia w link w opisie. Tam możecie postawić nam kawę jako podziękowanie za naszą pracę. Każda pomoc jest dla nas ważna i pozwala nam tworzyć jeszcze lepsze materiały. Dziękujemy za wsparcie i zapraszamy do oglądania nas.
Księga ósma pod tytułem Zajazd Pana Tadeusza Adama Mickiewicza to jedna z najważniejszych części epickiego dzieła, która rozgrywa się w zajeździe. To miejsce staje się areną różnych wydarzeń, które wpływają na losy bohaterów oraz narodu polskiego. Poprzez wyjątkowy język poetycki i bogate opisy, Mickiewicz ukazuje w tej części powieści zarówno codzienność życia szlacheckiego, jak i głębsze przesłania narodowe. Rozpoczynając omówienie Księgi ósmej, warto zwrócić uwagę na opis zajeżdżającego się towarzystwa. Mickiewicz w niezwykły sposób przedstawia różnorodność postaci, które gromadzą się w zajeździe. To miejsce staje się swoistym mikrokosmosem społeczeństwa szlacheckiego, odzwierciedlającym różne charaktery, aspiracje i konflikty. Poeta pisze, wszystkie posługi, rangi i wszelkie zawody oblegają zajazd. Ci, co przyjechawszy zadaniem ojczyzna czy rzeczy swoje, zresztą najwięcej wziąwszy mieczem na podobnych kształtach, jakby na konwentach lub sądach ziemi płodnej. To pełen kolorów opis, który ukazuje bogactwo szlacheckiego społeczeństwa i różnorodność postaw oraz celów, które łączą się w tym miejscu. Następnie Mickiewicz skupia uwagę na postaciach Tadeusza i Telimeny, które przeżywają wzajemne zaloty i burzliwe emocje. To element romantycznej intrygi, który dodaje księdze pikantności. Poeta pisze: przybył aż roztargniony i konfuzus do Telimeny, że towarzystwo dziewczyn zrównawszy z chłopcami na równe stanowi, wtedy się dowiódł miłostkowi bezlitosnemu, że wśród dam wiedzących niezłomne bóstwa najdoskonałej mężczyzna okazał się.
To opis uczuć i napięć między bohaterami, które stanowią ważny wątek księgi. Kolejnym ważnym wydarzeniem w Księdze ósmej jest pojedynek między Tadeuszem a Wołodyjowskim. To moment, w którym konflikt między młodym pokoleniem a starszym osiąga kulminacyjny punkt. Mickiewicz opisuje to wydarzenie w sposób dramatyczny i pełen emocji. Poeta pisze: zaś najwięcej wesprzeć mogli wywiady, tak w mężach obu, jak i ręka znana i naród znający, a nie wiedzieli, że przyjacielska w wojnach dłoń dwu braci. To pojedynek, który zakończył się bezkrwawo, ale wyraźnie podkreślał różnicę między pokoleniami i wartością szlacheckiego honoru. Następnie Mickiewicz przenosi nas do opisu nocnej burzy, która symbolizuje narodowe niespokojności i nadchodzące niebezpieczeństwo. To moment, w którym poeta wykorzystuje przyrodę jako metaforę losów Polski. Poeta pisze: i od wschodu wiatry poszły na zachód, mówią, że pogoda jest, a nie czują te, co na wschód chmur zbiera i burze przywodzi na kształt wojen. To sugestywny opis, który oddaje atmosferę niepokoju i niebezpieczeństwa, jakie nadchodzi. Księga ósma Pana Tadeusza kończy się pochwałą przyjaźni i jedności narodu polskiego. Mickiewicz podkreśla, że tylko wspólna praca i solidarność pozwolą Polakom odzyskać niepodległość. Poeta pisze: wszystkich można przeklinać, każdego oskarżać, a dobro narodowe na wszystkich zależy. Kto jest Polakiem, złączył się i nie wyłączy. Do wspólnych zadań zuchwało i bez wyrzutów. To przesłanie jedności narodowej jest jednym z głównych tematów Pana Tadeusza i odzwierciedla ducha walki o niepodległość. Podsumowując, Księga ósma Pana Tadeusza Adama Mickiewicza to nie tylko opis wydarzeń w zajeździe, ale także głęboka refleksja nad społeczeństwem szlacheckim, miłością i przyjaźnią oraz narodowymi aspiracjami. Mickiewicz używa bogatego języka i poetyckich środków, aby oddać zarówno codzienność życia, jak i jego głębsze znaczenie. To część powieści, która pełna jest emocji, konfliktów i dramatycznych zwrotów akcji, a jednocześnie przypomina o ważnych wartościach narodowych i jedności. Księga ósma Pana Tadeusza to kolejna perła literatury romantycznej, która zachwyca nie tylko pięknem formy, ale także treścią i głębią przekazu.